Coś dla smakosza, prawdziwego smakosza kawy. Mieszanka dziewięćdziesiąt procent arabiki i mocnej robusty dziesięć procent, więc taka dość zbalansowana mieszanka wysokiej jakości. Firma Lucaffe z Carpenedolo, północne Włochy. Bardzo dobra kawa, polecam. Zdarza się, że można ją kupić w Polsce. Podobno ktoś z Poznania ją sprowadza stąd do Polski. Tutaj można ją kupić w granicach dwudziestu euro za kilo. To jest bardzo dobra cena. W Polsce podobno coś koło stu pięćdziesięciu złotych. Najlepszym produkt, moim zdaniem najlepszym produktem firmy Lucaffe jest mister Exclusive z czarnym murzynkiem. Jeszcze jest murzynek z murzynką, ale ta mieszanka jest niesamowita. Zero gorzkości, naprawdę wysokiej jakości amerykańska kawa z Ameryki Południowej, bo jak wiemy, we Włoszech kawy nie ma niestety. Ale sposób wypalenia tej kawy, przygotowania jej, Włosi są w tym mistrzami. Polecam serdecznie.